Ile wygrałeś? No mów szybko. Remont. Te szafki trzeba wyrzucić. Tu trzeba będzie dać łuczek. Rozważam witrażyk.
A może rozetkę, czy też kolumienkę? Wielki remont u Graczyków w sobotę o dwudziestej pięćdziesiąt.
I usuń tę łączkę.
Wybierz się z nami na słoneczną plażę i poznaj ratowników, których wyczyny rozbawią cię do łez. Prześmieszna parodia popularnego serialu plażowego Słoneczny Patrol. Nagi Patrol w czwartek o dwudziestej drugiej piętnaście. Dwaj agenci F B I mają przewieźć do Waszyngtonu świadka koronnego, byłą żonę gangstera. Taka kobieta może oznaczać tylko kłopoty. Jej tropem podąża banda płatnych morderców, gotowych na wszystko. Akt zdrady. Naprawdę mocne kino. Usiądź wygodnie i zapnij pasy. W sobotę dziesiątego lutego o dwudziestej pierwszej dwadzieścia.
Moja pani domu zawsze ma dla mnie coś niezwykłego w tym numerze. Historia Mirki i Joli. Hurra, schudłyśmy sto kilogramów. Super temat, jakie zwierzątko kupić dziecku. Uwaga, prezent dla czytelniczek. Willa, książka Nory Roberts. Pani domu.
Jak dobrze z nią razem być.
Chcesz się wyrwać z domu? Poszukaj alibi. Wytnij trzy kody kreskowe z dowolnych opakowań batonu Alibi i wyskocz na dziewięć dni do Stanów. Alibi. Lekki baton kryty mleczną czekoladą. W promocji Alibi do wygrania także Discmany, plecaki i telefony komórkowe. Dobrze mieć alibi.
Rola ambasadora jest bardzo wymagająca, a kiedy kobieta pełni tę funkcję, ludzie często są zaskoczeni.
O, Ferrero Rocher.
Moja rola polega na zjednywaniu sobie ludzi.
Mam na to niezawodny sposób.
Ferrero Rocher. Dobre przyjęcie to dobry poczęstunek.
Mama zawsze wie, co jest dobre dla jej dzieci, by zdrowo rosły i były silne.
To prawda, mama zna Kinder Czekoladę przygotowaną specjalnie dla dzieci. Każdy batonik to pięć kawałków czekolady pełnych mleka. Czekolada wyraźnie bogata w mleko to Kinder Czekolada.
Najsłynniejsze przeboje gwiazdy wczesnego rocka Ritchie Valensa. La Bamba. Dzisiaj o dwudziestej pięćdziesiąt pięć. Tylko z nadajników naziemnych lub dekoderów Polsatu.
Señorita.